Panie, kopalnie są potrzebne dlatego, że to są wykopaliska, z których człowiek powinien korzystać.
Bo Niemcy otwierają, wszyscy otwierają kopalnię nowa, a u nas się nie opłaca.
Tak jest. A u nas wiatraki budujemy, bo Niemiec nie ma gdzie wepchnąć tych, tych.
Czy Niemcom na tym zależy?
Tylko Niemcom wyłącznie.
A euro, a euro by pan chciał?
Razem z tym Tuskiem.
Euro jako waluta zamiast złotego?
Nie, złotóweczka.
Jak, jakby było, jakby było euro?
Najpiękniejsza jest złotówka nasza.
Dlaczego?
Dlaczego? Dlatego, że człowiek jest nasze i przyzwyczajony jesteśmy do tego.
Nasze, tak? No, przyzwyczailiby się ludzie, jakby zmienili euro? No bo niektórzy mówią, że jest wygodnie. Jak...
Nie chcę euro, panie, bo to jest niemieckie pieniądze to są.
Kto by zyskał na tym, jakby wprowadzili euro? Jaki kraj by zyskał?
Niemiec wykorzystał.
Czyli czy im zależy też na czy Niemcom zależy na tym, żeby euro wprowadzić?
Tylko, tylko i wyłącznie.
Bo nawet w Bułgarii wszędzie już to wprowadzają, gdzie się, gdzie się da.
Tak, nie szkodzi, niech se wprowadzają, a my mamy złotówkę, to jest bank pieniądze.
Czy pan nie ma, nie ma za dziesięć lat, za piętnaście tylko po, złotówka.
Tylko złotówka. To,
Jeszcze takie ostatnie pytanie, jak sobie ten rząd radzi? Jak pan ocenia przez te dwa lata? Zrobił coś dobrze ten rząd według pana? Za co pochwalić?
panie, to jest najgorsze draństwo, jakie w życiu było w Polsce. Ja mam dziewięćdziesiąt lat, proszę pana.
Czyli gorzej nie było nigdy za pana rządów.
Nigdy takiego dziadostwa nie było, co ten wyprawia.
Czy teraz najgorzej?